Witajcie, przyjaciele! Dzisiaj mamy dla was niesamowite wyzwanie. Odwiedzimy dwa parki rozrywki naraz, Motion Gate i Real Madryt w Dubaju.
Zostawcie lajki i zaczynamy! Motion Gate bazuje na najlepszych filmach i kreskówkach.
To cyrk, kreskówka o Madagaskarze. Dlatego zaraz wyruszamy na pierwszą przejażdżkę.
To było fajne.
To było niesamowite! Jedziesz i po prostu yeah! Wiatr był tak mocny, że rozwiało Dawidowi fryzurę.
To niby karuzela dla dzieci, ale dorośli też się dobrze tutaj bawili.
Tu musisz pedałować, a potem jedziesz w górę.